Dzień dobry. Dziś na stole warsztatowym sprzęt firmy Marantz. Jest to tuner model dwadzieścia jeden trzydzieści. Bardzo ciekawy model tunera, bardzo ciekawe rozwiązania konstrukcyjne. Zapraszam do oglądania. I przyjrzymy się teraz tunerowi z bliska. Pierwsze, co rzuca się nam w oczy, to oczywiście wskaźnik lampy oscyloskopowej, która jest tutaj multidisplayem, pokazuje nam jakość strojenia, jakość sygnału audio i wiele innych parametrów. Tutaj mamy pokrętła służące bezpośrednio do obsługi e, e, wskaźnika. Tutaj mamy tryby pracy tego wskaźnika. Można go wyłączyć oraz przełączać w różne tryby. Potem będę to wyjaśniał. Tutaj mamy przełączniki od szerokości odbieranego pasma, przełączniki zakresów F M i A M, czyli fale średnie. Troszkę niżej znajduje się regulator y, poziomu sygnału audio na wyjściu oraz płynna regulacja progu wyciszania. Tutaj znajduje się nam wskaźnik zatrzaśnięcia pętli stabilizacji częstotliwości. Oczywiście pokrętło strojenia charakterystyczne dla tej rodziny firmy Marantz, a tutaj mamy włączenie właśnie stabilizacji częstotliwości kwar-, kwarcem. Jest to stabilizacja. Uruchomienie generatora kalibracyjnego czterysta herców, filtr M P X, tryb pracy mono i wyłącznik sieciowy. Tak pokrótce prezentuje się nam ścianka przednia urządzenia. No i tak wygląda tuner z tyłu. Szeroka gama wejść antenowych. Tak jak widać, antenę U K F F M można po-, podłączyć zarówno za pomocą przewodu koncentrycznego, jak i symetrycznego. Za pomocą gniazda, za pomocą zacisków. Tutaj jest z kolei wejście na antenę dla fal średnich. Antena ferrytowa na takim przegubie. Jak wiadomo, anteny ferrytowe wykazują właściwości kierunkowe, także można ją sobie ustawić na najlepszy odbiór. I tutaj mamy wyjście audio do wzmacniacza oraz wejście audio do analizatora opartego właśnie na lampie oscyloskopowej. Można tutaj podłączyć na przykład sygnał audio z wyjść rec out ze wzmacniacza. No i tutaj mamy przełącznik napięć zasilających. Ja już oczywiście go przełączyłem na dwieście czterdzieści woltów.
Oraz dwa dodatkowe pokrętła służące do regulacji ostrości oraz jasności wskazań lampy oscyloskopowej. A tak prezentuje się tuner po zdjęciu górnej obudowy. No i tutaj znajduje się lampa oscyloskopowa, której przednią ściankę wyświetlacz widać właśnie od frontu. Dwa transformatory sieciowe. Tutaj znajduje się na tej płytce układ, praktycznie cała płyta tunera jest to układ pośredniej częstotliwości, zarówno układu A M jak i F M. A w tej puszce tutaj znajduje się głowica U K F, bardzo ciekawej konstrukcji. A tam widać z kolei pokrętło strojenia, duże pokrętło, ciężkie. Jest tak zwany efekt szybkiego strojenia. O, tak jak widać, raz wystarczy pchnąć i masa tego koła powoduje, że skala przesuwa się praktycznie samoczynnie. I tak tuner prezentuje się po zdjęciu dolnej osłony. Największą płytą od dołu widoczną jest to płytka zasilacza. Nie wiem, czy będzie to widać, ale kondensatory już są popuchnięte, także na pewno trzeba będzie je zmierzyć. O, szczególnie tutaj na tym widać bardzo dobrze. Tutaj są nawet, jak widać, kondensatory na dosyć wysokie napięcia. Tu jest dziesięć mikro na trzysta pięćdziesiąt woltów. Obok znajduje się płytka stereodekodera. Tutaj. W rogu w ekranie znajduje się płytka do sta-, stabilizacji kwarcowej odbieranej częstotliwości. A tutaj znajduje się płytka obsługująca generator czterysta herców, tryby pracy monostereo i tak dalej. Natomiast ta płytka tutaj, e, jest to płytka, gdzie, na której znajdują się przełączniki rodzaju pracy wskaźnika oscyloskopowego. Zwolniłem z mocowań płytkę zasilacza. Oczywiście nie obyło się bez rozłączenia kilku tutaj połączeń. Niestety nie za bardzo serwisowo zbudowany jest ten sprzęt. Dokonuję pomiaru kondensatorów. Na pierwszy ogień poszły kondensatory dziesięć mikro na dwieście pięćdziesiąt woltów oraz tam były zamontowane w tym miejscu dziesięć mikro na trzysta pięćdziesiąt. No i na mierniku mamy wynik bardzo wysoki E S R. Także <clears throat> kondensatorki pójdą do wymiany. I teraz z bliska można zobaczyć, jak tutaj lekko są wybrzuszone te kondensatory szare. E, chyba nie będę się już wdawał w żadne pomiary, tylko po prostu wymienię wszystkie kondensatory na tej płytce.
Moments later.
Tak z ciekawości zmierzyłem jeszcze pojemność kondensatorów czterysta siedemdziesiąt mikro na dwadzieścia pięć.
No, jak widać, bardzo wysoki wzrost pojemności, co świadczy o dużym upływie tych kondensatorów. A tutaj widać, gumka jest lekko napuchnięta. Tak samo tutaj górna powierzchnia. Wezmę następny. O, tutaj też widać, że ta gumka nie jest płaska. Także no tak jak widać, decyzja o wymianie wszystkich kondensatorów jest słuszna. Dodatkowo jeszcze muszę Wam pokazać, w miejscu montażu kondensatorów jest klej, który należy bardzo dokładnie usunąć, ponieważ może on sprawić bardzo dużo problemów. Dlatego jeżeli wymieniamy kondensatory i są one przyklejone, to resztki starego kleju obowiązkowo należy usunąć. Kontynuuję pracę nad płytką zasilacza. <clears throat> Wszystkie elementy, wszystkie kondensatory zostały wymienione. Postaram się to pokazać. O, kondensatorki są już na swoim miejscu i po akcji serwisowej zawsze płytki dokładnie myję, oczyszczam z resztek starego topnika. Przy okazji jeszcze dokładnie je przeglądam, żeby stwierdzić, czy nie pominąłem jakiegoś zimnego, popękanego lutu. Pracę przy płytce zasilacza zakończyłem. Tak jak widać, wszystkie kondensatory elektrolityczne wymienione. Płytkę umyłem. E, sprawdziłem już w międzyczasie napięcia zasilające wychodzące właśnie z płytki. Wszystko jest w porządku. A teraz chciałbym Wam pokazać tą tajemniczą płytkę, która była pod ekranem. Jest to płytka właśnie do tej kwarcowej stabilizacji częstotliwości. E, I funkcję tą wykonuje ten układ scalony M I P, M I P D sześćset osiemdziesiąt jeden C. Notabene jest to scalony syntezer. Zawiera dzielniki programowalne, komparator fazy V C O i wykorzystywana właśnie, wykorzystywany jest komparator fazy tutaj z tego układu scalonego do zatrzaśnięcia pętli stabilizacji częstotliwości heterodyny w układzie F M. Dobrze, odwracam sprzęt i przystępuję do sprawdzania strojenia i regulacji. Podłączyłem tuner <clears throat> pod generator, pod zasilanie oczywiście i sprawdzę teraz jego zestrojenie. Tak jak widać, o, w ten sposób działa wskaźnik dostrojenia oscyloskopowy. Ruch pionowy do góry, o ten, jak się unosi ten wskaźnik, o, pozwala nam określać, określić, jak silny jest sygnał.
wzdłuż tej pionowej linii tutaj. Natomiast przesunięcie w prawo lub w lewo wskaźnika yy, informuje nas o odstrojeniu, czyli najlepszym punktem zestrojenia jest wtedy, kiedy wskaźnik się pokrywa. Tutaj z tą pionową linią jest to tak zwany zero F M. Na generatorze mam ustawioną częstotliwość dziewięćdziesiąt megaherców, a na skali tunera widać, że mamy tu dziewięćdziesiąt i trzy dziesiąte mniej więcej, także trzeba skorygować będzie skalę. E, zmienię teraz częstotliwość na przykładowo sto siedem. Oho. Jest ustawiona częstotliwość sto siedem megaherców i musimy się dostroić o sto siedem i pół. Także o mniej więcej pół megaherca skala jest przesunięta. Będę musiał dokonać skorygowania tego problemu. Postaram się teraz pokazać, jak stroję pokrycie skali, żeby częstotliwości odbierane zgadzały się z tym, co pokazuje e, tuner na skali. W jednej kamerze widać, gdzie znajduje się regulator. Jest to trymer w obwodzie heterodyny w tym miejscu. Natomiast e, tutaj na głównym ekranie widzimy wskaźnik na tutaj na tym monitorku w tunerze. I teraz ustawiam, ja zestroiłem to oczywiście i ustawiam częstotliwość sto osiem megaherców, tak jak widać tutaj. Na generatorze też jest sto osiem megaherców. I tutaj na wskaźniku tak ustawiamy, kręcimy trymerem, w drugiej kamerze będzie to widać, żeby ten wskaźnik był równo na kresce. Jak kręcę trymerem, to widać, jak on się przesuwa. O, i tak go ustawiamy, żeby pokrył się idealnie z tą pionową linią tutaj. To robimy dla częstotliwości górnych, natomiast dla częstotliwości dolnych wewnątrz głowicy, tutaj w tym, w tej puszce jest schowana cewka, którą też trzeba regulować i te dwa punkty stroimy dotąd, aż zgadzą nam, zgadzą nam się krańcowe punkty strojenia tutaj na skali. W tym momencie mamy pewność, że częstotliwość, którą pokazuje nam tutaj na skali, Tuner jest tożsama z częstotliwością odbieraną. Jeszcze raz oglądamy ten wskaźnik oscyloskopowy. Jest on w tej chwili w trybie strojenia. O, jak przestrajam stację, to widać, jak wskaźnik reaguje. Teraz przechodzę w tryb audio. Tutaj mamy analizę sygnału audio i na czym ona polega? Mam podłączony generator akustyczny do wejścia dodatkowego w tunerze. Wciskam klawisz External i w tej chwili oba kanały mają tą samą częstotliwość jednego kiloherca. Natomiast co się stanie, gdy będzie się zmieniała faza jednego kanału, jednego kanału względem drugiego? Ja teraz będę zmieniał fazę e, z krokiem dziesięciu stopni. O, już się powinno coś zacząć dziać. O, i zobaczcie, co się dzieje. O, mamy w tej chwili przesunięcie dziewięćdziesięciu stopni między kanałami. Tak jak widać, praktycznie kółeczko. I teraz zwiększamy przesunięcie do stu osiemdziesięciu stopni. I mamy linię, yy, linię, tylko że pod innym kątem. Dobrze, ustawię teraz zero stopni. Wracamy do początkowego ekranu. Natomiast teraz będę zmieniał częstotliwość z kolei. W kanale akurat to będzie kanał prawy, przepraszam, kanał lewy. I teraz ustaw-, mamy w tej chwili sto herców i z krokiem, z jeden kiloherc, przepraszam, i z krokiem stuhercowym będziemy zmieniać częstotliwość. O! I powstają nam tak zwane figury Lissajous. Jednym słowem, wyświetlacz ten daje nam informację o panoramie, o przesunięciu fazowym między kanałami oraz o zmianie częstotliwości. No, jest to taki sobie bajer obecnie już niewykorzystywany i niespotykany, tym niemniej bardzo ładnie prezentujący się na sprzęcie. Pracę nad tunerem zasadniczo zakończyłem. Zostało tylko założenie górnej obudowy. Teraz trochę podgłośnimy. Mamy tu możliwość regulacji głośności i możemy sobie wyszukać następną stację. Proszę bardzo. I stabilizacja częstotliwości. Tak jak widać,
To może będę raportował, zapraszam.
włączam i tuner pilnuje się stacji.
sześć dziewięć jeden.
O, proszę bardzo.
To jest zawsze tak, że moje emocje po prostu
Myślę, że jeszcze wiele lat będzie służył swojemu właścicielowi.
a ktoś odbiera telefonu.
Dotąd, dopóki emisja F M nie zostanie wyłączona.
Książka, że tak się nie robi. Powiem, tak się nie robi.
I jeszcze sobie obejrzymy.
Z R M F Max.
Jeszcze sobie obejrzymy figurę Lissajous. Podałem sygnał z zewnętrznego generatora. Także sprzęt naprawdę może być ozdobą nie jednej kolekcji, a ozdobą też i w pomieszczeniu, gdzie jest używany.